Siemanko gołąbeczki, sobota. Walki. No tutaj ta walka była bardzo ciężka. Niestety poprzednią walkę Polak przegrał. Łaszczyk. No, był dobrym naprawdę zawodnikiem, no niestety nie udało mu się. Tu też było ciężko, zaraz zobaczymy, jaki będzie werdykt. I zbieram się na targowisko do Wyszkowa.
Jeszcze moment i wszystko będziemy wiedzieć.
Lubię boks, szczególnie jak Polacy walczą. No tutaj jest gala w Nowym Jorku. No ale ciężko miał Montgomery, postawił mu wysoką poprzeczkę.
Tak jest, Maciej Sulęcki.
No jednak.
96-93.
To taka bardziej prawdziwa punktacja. Ta jedna bliska.
95-94.
No jednak. Udało się.
96-93.
No i dobra, pocztowe od rana niech sobie latają. Nie, tu jest więcej tych młodziaczków, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8, tu 9, 10. I takie jeszcze są. Dobra, leć ta sobie w świat. Idę dzisiaj na ryby. Także wam nagram na rybach coś. W końcu, bo Zdzisław mnie prosił. No ale dzisiaj przyjeżdża szwagier, szwagier ma kartę, ma możliwości. To sobie pójdziemy nad Bug. Na gruncik chyba prawdopodobnie na grunt, na pewno. Najlepiej lubię na grunt sobie posiedzieć, popatrzeć na tą szczytówkę, aż oczy bolą. A co do pocztowych, no już dosyć tego <laughs> wałkowania tematu, ale to jest naprawdę tragedia, bo to co człowiek by nie robił, to jest źle i tak. No ale niech każdy robi tak, jak uważa. Wczoraj zioła na karmę. Muszą jeść. Nic jedzą, nie dostaną nic więcej. O proszę, kurkumka, aż żółto się zrobiło. Zaraz im nasypię. Na pewno przez ostatnie teraz dni coś wygoniłem, bo nie ma na przykład takiego znacznego gołębia jak żałobnik jasny, bo był taki podziobany strasznie, życie mu się uratowało. A on odleciał. Dostał parę kijów i poleciał. O, pliszka jest. Krawat. No ale dzisiaj będą siedziały dłużej w gołębniku.
Niech sobie siedzą. Jadę na ten targ. No, to jest ostatni targ tych gołębi, bo nie będę ich trzymał już na górze. Takie asy z tamtego tygodnia. Same samiczki. O tej porze na targi, panowie, to się jeździ po karmę <laughs> i dla frekwencji, żeby po prostu <laughs> sobie pojechać i pogadać i popatrzeć na gołąbki, jakie tam ludzie powychowywali. No i ja jadę dzisiaj po jajeczka. No zobaczymy, czy kupimy te jajka. Zmieniłem dostawcę jajek. Zobaczcie, jakie piękne, wielkie, dorodne jajeczka. Po złotóweczce. Jakby ktoś z Wyszkowa potrzebował, to kontakt do kolegi mam. Śniadanko. Testuję dzisiaj, że tak powiem, wędlinę znajomego. Zobaczymy, czy dobra. Kiełbaska była dobra, ale taka... Ja wolę bardziej surowo, można powiedzieć. O. No tutaj będziemy testować teraz nie schabik, tylko baleronik, czyli karkówkę. No jak zjem coś takiego, to mi starczy to do obiadu. Nie jem do tego chleba, do picia soczek, a raczej kompocik. Elektryna jedzie do domu, do nowego domu, a gołąbki jadą też do nowego domu, w gratisie dajemy. Pa. Pusto. Pojechał. Będę miał garaż teraz. <laughs> Swój. Kurde. No i dobrze, widzicie? Mam nadzieję, że jeszcze samochodzik pojeździ. A widz tutaj wypuścił dwa Budapeszty, ale w pocztowej rzuciłem, gdzieś poleciały. Gdzieś poleciały. A nie, jeden tu jest, zobacz. Jest jeden młody. Ten. Jeden został. A stary poleciał. Sprzedaż dobrze poszła. Zacznę sprzedawać teraz może. Samochody. Brać jak tam ma cruisera do sprzedania. Czy coś takiego. To nagram później wam. <laughs> Może ktoś kupi. No ten Budapeszt jest, żeby mi to do budy nie wlazł.
Nie ma go. Ostatni dzień wolności, panowie. Na ryby chciałem ze szwagrem iść tutaj z bratankiem. A tu deszcz. Ale i alerty burzowe, huragany, jakieś tragedie. No ale może przejdzie, nie wiem. Na razie przestało padać, ale to nieważne. Wpadły dwa asy Marcina. Pocztowych nie łapię, tam mi dobrze napisał w komentarzu. Ale sąsiada łapie koki też, bo to chore będą czy tego. Kurwa. Budapeszt. Czerwony. Wiadomo, to się spierzy, to jeszcze będzie coś z tego. Ale tam jest czaposz. Czarny. Dzisiaj wszystkie wyniosłem, a tu drugie znowu dwa przyleciały. Ładne. No. Czaposz ma obrączkę. Z przelociczkiem. Sztuka to sztuka, tak? Sąsiad ma mniej. Takich nie żal, takich kurde nie żal. Dobra, muszę zamknąć to towarzystwo, godzina ta 13:20. Bo one też będą się podrywały. Młode to trzeba trzymać krótko. Nie można ich wypuścić na cały dzień, bo będą się rozlatywały, a tam u Marcina cały czas się podrywają. To nie jest takie hop siup zamknąć młodzież. Ejku. Się kręci, się trzęsie i siada. O, gdzie siadasz ty? No panowie, to nie jest już 5 minut zamykania. Młode mają energię, siłę, gdzie one są? Tu są. I latają. Na budę nie chcą usiąść za bardzo. Wyprawa męska. Nie ma to. Tamto. Ciebie nie będę nagrywał, ale ty wszędzie i tak się znajdziesz. O Jezu, zobaczcie. Już dojrzałe.
Porzeczki.
Osa na mnie siedziała.
Porzeczki. O, burza nam nie daje spokoju. <laughs> No i już na miejscu.
To mogę postawić tutaj, na razie.
Piękne miejsce, ale zobacz, jakie tu wypłycenie jest, widzisz? Ty widzisz to? Jakie tu wypłycenie jest? A tam szaro. Dzień dziecka. Gdzie ja tutaj będę łapał ryby? Ja to ryb nie łapię, bo ja nie mam karty. Ale będzie mało wody łapał. Z wujkiem, który ma kartę.
To nie potrzymasz to.
Potrzymam.
Na chwilę, ja to skrócę jak zwykle cyfrą.
Zanętę rozrabiamy. No ale to pysznie pachnie.
Nie. Tam są piany.
<laughs> Dużo tych płatków? Pół?
Nie.
Mniej.
No. Dobra.
Dobra, płatki się przydadzą na śniadanko. Robaki? Wsypujemy troszkę?
Tak.
Ale śmierdzą. Kolorowych ile? 10?
Nie no więcej. Tak 1/3 można wrzucić.
Raz, dwa, trzy. Dobra.
To ja włączę telefon.
Starczy, nie?
Dobra.
Styknie?
Co?
Szefie starczy.
Nie więcej.
Więcej?
Jeszcze tam, śmiało.
Dobra, masz jeszcze.
Dobra.
Teraz mieszamy to wszystko. Mieszany, mieszany, sos mieszany?
Mieszane, sos, mieszane, nie są mieszane sosy.
Zamówimy kebaba sobie później. Poproszę między drugą a trzecią główkę kebaba.
Dobra.
Od Ulki.
Kasper. Jeszcze mamy gotowe.
Co to jest za wynalazek? Kulki mocy? Nie, co to? Czoko? Pieczywo fluo. Fluo. Kurde, takiej chemii my tam będziemy sypać?
Tego więcej nie dajemy.
Żeby się świeciło w tym mule.
No. Dobra, zostaw.
Jeszcze wody dodać, czy nie?
Jest woda.
I tak to jest.
Żółć.
Tak. No.
No, gotowa, nie? Dobra jest, panie?
Trzymamy się. No.
Boss?
Jest okej.
Jest okej.
O, jest. No poczekaj, ja tą zarzucę. Zarzucę zaraz.
Szwagra nie mogę nagrywać, ale siebie nagram. I młodego.
Zaraz będzie gotowe.
O, cicho, tam, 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 tam.
Kasperek, jakbyś mógł tylko w tamtej torbie, tej takiej płaskiej, co leży ta duża, nie? Tam jest dzwonek taki metalowy.
Zobaczcie, jaka małżowina wielka. Takie to nie widziałem.
Nie ma.
Jakie dobre miejsce tu. A burza krąży nad nami z jednej i z drugiej strony.
Podnieś torebkę i podnieś torbę, zobacz, czy ten, czy dzwoni. Nie? A zobacz w plecaku może być.
Tam ktoś żelazkiem przyjechał.
Tam w namiocie. Z tamtej strony można dojechać, a z tej strony nie można.
Już chyba. To jakoś bardzo krzywo.
Dobra, zaraz damy radę.
Pierwszy rzut. Pięknie, proszę pana, w tym miejscu to siedzą.
I teraz to co jest?
Akurat spadek tam jest.
A się zakłada tutaj gdzieś.
Mhm.
Dzwoneczek.
Wejdę w wędkę, żeby nic nie uciekło.
No i teraz można robić drugą. O Boże święty, ty zarzuciłeś, zobacz, co się dzieje.
Dobra, Kacperek, musimy się chyba chować.
Pada. Uciekamy. Zobaczcie. Pogoda taka marna, to już od razu branie jest. Cyrka, cyrka.
Siedzi.
Siedzi, no.
Nie, poczekaj, Kacper, postój tam tak. Bo już przychodzi, zobacz.
Przelotne.
No, podnieś do góry i tylko zwijaj, no skręć.
Dobra.
Wolno czy mocno?
Tak w miarę szybko.
Tak teraz. Nie, no tak jak teraz.
O tak jak teraz.
Idealnie. Ja ci będę trzymał parasole. Wolniej trochę teraz. Wolniej, bo to nie wiadomo, co to za ryba.
A jest coś? Sum.
Jest, na pewno, bo długo. Ja ci powiem, kiedy nie podwijać dalej, tylko do góry wziąć wędkę i wolniej.
O Jezu, gumowcy nie brałem.
Do góry wędkę trochę. O, dobrze.
Nic nie widzę tu w tym.
Teraz tu wędkę, tu wędkę, tu wędkę, o, zwijaj, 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 zwijaj i do góry teraz.
Jest. Jest pierwszy.
Jest! Pierwsza ryba!
Ta.
Mogę ją sobie jakby.
Pierwszy rzut, pierwsza ryba normalnie w 3 minuty.
Ja ci przytrzymam.
Piękna, co? Trzeba jej buzi dać.
<laughs> Jezu, jak się przestraszyłem.
Cicho bądź. Na rybach trzeba być o pół tonu.
I do wody.
Ciszej. Poszła.
Jest, pierwsza ryba! Ale nie ma się.
Burza się kręci. Koszyczek. I zaraz będzie rzut. Plum. Lunął deszcz. I to niezły.
Cały urlop nie padało. A dziś poszliśmy na ryby i jest urwanie chmury. Nie jest dobrze. Pada już. No pół godziny będzie padało. Cicho.
Podasz jakoś?
Co?
Podasz jakoś? O kurwa, teraz w ogóle co jest.
No ale my zawzięcie się siedzimy. Nie, no chyba przestaje powoli, co?
Nie no, trochę nie.
<laughs> Ładnie się zapowiadało. A teraz cisza.
Tak, tu mam skarpet cały mój domek taki tak, papierosy, portfel, kartę wędkarską, dwa telefony.
Tam jest trochę widniej, a tu niestety nie zapowiada się, że przestanie. Pada non stop. No ale my wytrwale <laughs> stoimy. O, ta po lewej stronie zadrżała ta.
A to było u mnie, tak?
Nie.
A.
Albo mucha tam usiadła na ten.
Ale to ja będę miał iść?
Nie, teraz nie.
Ale nie, jak będzie, to ja będę miał iść, czy wujek, ty?
No ty?
Dobra.
No. <laughs> Powoli przestaje padać. Ptaki już wiedzą, bo zacząłem śpiewać. Nie? Ptaki już wiedzą, bo śpiewają. Już wiedzą, że już koniec deszczu. Komary
Ręką odjął.
jak gryzły, tak gryzą. Zobacz, no zobacz, jak mi gryzą.
Nie, już nie jest.
Już na pewno zrobimy te ognisko
Teraz filmik łaziłem.
Przestało.
tego grilla.
Robimy grilla?
No to już możecie robić, no.
Jeszcze nie chyba, bo to nie wiemy, bo to przecież tak już nie raz było, że przestawało padać za chwilę.
Dobrze jest. Nie, już jest dobrze. Zobacz, Wyszków już tonie. <laughs>
Nie no, Wyszkowe jest ciemne chmury Wyszkowe.
Poszło to, to było to. O, to było.
A tam kaczka jest?
Na ryby mówili idź. Fajnie będzie.
Tam kaczka stoi.
Stoi kaczka.
A teraz meszki się pokazały.
Tak?
No myszki to najgorsze.
Zdzichu, tak u nas się łapie ryby. Meszki, komary. A ryby nie biorą.
I leci wszystko tutaj.
A nie, to dym z papierosa, wiesz?
Ale nie, to ty też.
Grill musi być.
Ale nie mogę tego do plecaszka, bo to jest mokre całe.
Kiełbasę mamy.
No to mają teraz dzieci. Jaki biznes i robią.
Tak.
Ale fajnie, że Polacy tak się zrobią. W milionach.
Mhm.
2, 4.
A potem,
No ładnie, ładnie.
O, nie, się wykręć powoli.
Teraz to ładnie.
Ona się zacięta. Przyjedźcie, bo to nie duża ryba.
Ale ładnie, mocno.
Ale wyżej wędkę. Wyżej wędkę, żeby ona się jak ciebie tutaj. O, wyszło. Wujek, podbieraj.
Jak ja butów nie mam.
Ten bardziej niżej?
No, wyżej, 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 wyżej. O tak. Wyżej.
To wszystko?
Wyżej, wyżej. Jeszcze. Dobra, i teraz. Nie, chyba nie ma.
Nie ma.
Kręć.
Jest?
Albo prawa. O.
Nie ma?
Nie, nie ma się.
Nie ma.
Spięła się. Ale ładnie brała. Dobre. Komary chociaż nie gryzą przy tym dymie.
Ten, miał branie i ten, ale mu spadła ryba.
Nie.
Jedno branie było.
Nie chcę, on mówi, że to jest ekstra. On woli teraz na ryby jak na zawody jechać. Tylko coś mu teraz kiełbasa też nie podpasowała. Kuje i ten, ale to nie chce, wiesz.
No dzisiaj robimy wyjątkowo. Bułeczkę będziemy jedli.
Cheat meal.
Cheat meal?
Ja się spróbuję.
Zobacz, łatwo. Jest.
Jest dręga, dręga, dręga.
No. Dobry rzut i ten. I dawaj, no i podnieś go wędkę do góry.
W górę, mocniej do góry.
Zapnij go. Nie, no i teraz tak holuj sobie powolutku.
Czujesz, czujesz? Czujesz opór? Co?
Leci. To taka rybka.
Ale była.
Będzie jest.
Jest.
O, teraz wiem.
Chodź pomóż. Podnieś to.
Nie, bo ja butów nie mam. Jest, jest, zobacz.
Powolutku teraz. Nie! Nie tak.
Krąpiak.
Jest! Jest!
Jest leszcz, jest leszcz. Kurde, wyczekali. Zaczynają brać. Godzina 17:25. Proszę Państwa, jest Kacper, jest leszcz.
Ładny.
Kacper się uczy, pierwszy kroki stawia.
Kurde, wbił mu się ciężko.
Patrz. Nie, Kacper. Tak, do przodu.
Tak?
No. I tak, do siebie.
Tak?
Nie, nie, do przodu i tak, zobacz.
Dobra. O kurde. Dobra, nie męczymy go. Puszczamy?
Obstrał ci rękę.
O.
Puszczamy go.
Dawaj. Super.
O kurde.
Będzie żył.
Duża!
Będzie żył. Poprosimy o mamusię albo tatusia się mówi.
No.
Żeby było większe.
Dziękujemy, rybko, że się złapałeś.
No i gitara. Cieszysz się?
Bardzo!
Pokaż ręce.
Żółwik. Żółwik.
Coś to ma?
Żółwik.
<laughs> Nie, no żółwik.
Nie no, żółwik. Dwa.
No poczekaj, jeszcze raz zadzwoni, to bierz się. Dobra, już jest.
Siedzi.
No jest, Kacperek.
Siedzi, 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 panie.
Tak.
Dawaj, Kacper. I do góry.
I do góry.
Do góry teraz, no. O.
Cały czas, żeby było napięte.
No musisz trzymać ją w napięciu. No zaczynają brać, panowie. Zaczynają szarpać. Jest? Ciężko?
No, o teraz ten, teraz.
Ale tam jest ta górka, to może się... O, dobra.
O, jest, jest, jest.
Powolutku, Kacperek. Teraz powolutku.
To sum jest, Kacper, to jest sum.
Powolutku. Powolutku teraz.
No, i co teraz zrobić?
Powolutku.
No ciągnij powoli.
Opuszczaj. Powolutku. I teraz podnosisz.
To sum jest.
Delikatnie. O, taki sam leszczyk.
A nie, to znowu taki sam, ty, może to ten sam.
Nie, na pewno nie ten sam. Kręć, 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 kręć.
Leszcze podeszli, jest, proszę państwa.
Ten większy trochę.
Tak? Nie, to chyba barat bliżej.
O, nie na trawę, na trawę, na trawę. O, nie na piach.
Aż mu oczy wyszli.
Ładnie zacięty.
Pomóc ci zdjąć go?
Weź wujek trochę podnieść go. Ja go wezmę w ręce.
No.
Nie żyłką, nie żyłką, bo zaraz pęknie przypon.
Mhm.
O tak.
Dobra.
No.
Wypnijcie go. Kacperek, musisz go trochę treściwiej zapać.
Czekaj, trzymaj, trzymaj.
Wiem, tylko po prostu się przestraszyłem, bo...
Teraz z piachu, żeby nie był, bo śluz i zaraz on zdechnie.
Czekaj, wujek go zaraz złapie. Wujek go przytrzyma, no dawaj, tu, o, tutaj będzie ciężko.
Nie no, ja go wyciągnę. Daj.
O Jezu, śluz.
Kacper.
<laughs>
Wujek!
O tak, idealnie. Już śluzu trochę ma.
Jest druga sztuka, tak? No i dobrze. No i dobra, fru do wody.
Tylko Kacperek, trochę go niżej, nie rzucaj tak wysoko.
Oj, deszcz zaczął padać, zobacz. Nie, nie podrzucaj go do góry, tylko...
Od razu do wody, tak szybko.
No.
No, to od razu do wody.
O tak.
Tak jest.
Idealnie.
No i dobra, kolejna ryba.
Poszedł. No. I tak zaczęły troszeczkę cykać.
Jak wyciągam, ale nie całą.
Dobra, i nabij tak mocno.
I deszcz zaczął cykać, niestety. Ale widziałeś takie branie? Takie delikatne, co?
No, nie widziałem już tak chyba będzie.
No.
No właśnie nie.
4 godziny i 3 rybki. Bududuje.
A gdzie jest A tam jest
To jeszcze jest to pociągać.
18:15.
Ciotka miała wczoraj zapłacić, też nie zapłaciła.
Słoneczko. I ta kukułka ciągle nas prześladuje, co? Cały czas kuka. A w Bugu ryb mało. Albo nie głodno. Jak Indianiec.
No.
Nie biorą. 19:15.
Przywołuję te ryby.
Już głupawka na słapie.
No tak jak mówiłem, nagram film na rybach. Godzina 19 już 20. Nic nie bierze. 3 sztuki się złapało. Lipa, no ale jak się idzie raz na 5 lat, to i tak dobrze. Pozdrawiam, trzymajcie się z nad Buga. Cześć. No i po rybkach, panowie. 3 sztuki się złapało. Tu siedzi młody. Młody jak siedzi. Pocztowy groszek. A już młode teraz przylatują. Żółta obrączka. No i muszę zamknąć. Cały mokry. Ale szczęśliwy, no. Wzięliśmy Kacperka, czyli brata syna na rybki, dwóch wujków na dzień dziecka. Czekajcie, co tu się wyprawia, czy tu nic nie ma obcego? Chyba nie ma. Dobra, dajemy jeść. Jutro do roboty. Trzeba wrócić. No, o trzeciej się wstanie. 4:38 chyba jest wyjazd, to akurat zaklimatyzuję się. Dobra, nie będę przedłużał. Trzymajcie się. Koniec urlopu. Pozdrawiam, cześć.